Zamknij oczy. Oddychaj głęboko i spokojnie. Z każdym wdechem poczuj, jak wypełnia cię spokój i bezpieczeństwo, a z każdym wydechem poczuj, jak uwalniasz się od tego, co już ci nie służy. Niech każdy oddech będzie dłuższy od poprzedniego. Zrelaksuj się. Pozwól sobie na relaks. Poczuj, jak z każdym kolejnym oddechem czujesz się coraz lżejsza, coraz bardziej zrelaksowana i odprężona. Jeżeli w twojej głowie są jakieś myśli, to weź gąbkę do tablicy i wymaż je wszystkie. Wymaż je wszystkie i posłuchaj ciszy. Ciszy w twojej głowie. Wszystko jest dobrze. Jesteś w pełni bezpieczna i zrelaksowana. Wyobraź sobie, że znajdujesz się teraz w bezpiecznym miejscu, w którym czujesz się jak w domu. Zobacz, że przed tobą daleko, daleko znajduje się jasny promyk światła. Ten promyk jaśnieje pięknym złotym światłem. Pójdź w jego kierunku. Niech każdy krok, który stawiasz do przodu, przybliża cię do niego coraz bardziej.
I gdy tak idziesz, idziesz i idziesz, ten promień robi się coraz większy. To światło się staje coraz większe, aż w końcu czujesz na swoim ciele, jak ogarnia cię przyjemne ciepło. Im bliżej jesteś, tym czujesz się coraz bardziej bezpiecznie. I gdy będziesz już na tyle blisko, wejdź w to światło. Niech ogarnie całe twoje ciało i całą twoją duszę. Jesteś światłem. Światło jest wokół ciebie i w tobie. Połącz się z nim. A gdy to zrobisz, poczuj, że to światło nigdy nie było poza tobą. To twoje światło. To ty tak pięknie świecisz. To ty tak pięknie jaśniejesz. Poczuj swoją moc. Poczuj swoją duszę. Poczuj swoje serce. I gdy jesteś w tej przestrzeni, otulona miłością, bezwarunkową miłością, poczuj, posłuchaj, co twoja dusza ma ci teraz do powiedzenia, jakie wskazówki dla ciebie na teraz przygotowała. Słuchaj w ciszy, nasłuchuj. A jeśli nic się nie pojawia, to wiedz, że ta odpowiedź przyjdzie w najbliższym czasie. Będąc w tym połączeniu, rozświetlając się cały czas, Powoli wróć świadomością do swojego ciała i w tym stanie relaksu powoli, stopniowo otwórz oczy i zobacz, czy coś wokół ciebie się nie zmieniło. Jaśniejesz od środka i tym światłem obejmujesz wszystko wokół. Otwórz się na przyjmowanie pięknych darów, które Twoja dusza ma dla Ciebie, który wszechświat ma dla Ciebie. I z tą piękną, jaśniejącą energią uśmiechnij się do siebie. Uśmiechnij i podziękuj sobie za tą piękną chwilę połączenia, którą dałaś sama sobie. Dziękuję.